Teren wokół cerkwi to tak naprawdę wielkie cmentarzysko. Świadczą o tym pojedyncze krzyże, które tutaj się znajdują, ale od wieków tereny przyświątynne, nieważne czy to kościół, czy cerkiew, były wykorzystywane jako cmentarze, bo to była ziemia święta, uświęcona i stąd właśnie różnego typu epidemie i zarazy. Wyobraźcie sobie w centrum wioski, tutaj wszędzie wokół domy, za mną płynąca rzeczka Gnojnik, która wypłukiwała stąd różne rzeczy, mogła powodować zarazy i takich zaraz tak zwanych na przykład choler, bo to jedna z tych epidemii, które dziesiątkowały mieszkańców Gorajca przez dziesięciolecia, stulecia i krzyży pandemicznych, cholerycznych jest w okolicy wiele. To postanowili z tym walczyć Austriacy. Gdy powstał tutaj zabór austro-węgierski w okolicy lat 40. XIX wieku, wyszedł ukaz cesarski o tym, żeby wszystkie cmentarze przenieść poza obręb miejscowości i tak się stało również z gorajeckim cmentarzem, który znajduje się tuż za lasem.